Witam wszystkich, postanowiłem nagrać krótki filmik, pokazać Wam, no niestety długo tutaj nie będę nagrywał z tego względu, że pływam na wiosłach, a widzicie jak jest, jaki jest wiaterek, także nie dam rady tutaj nagrywać i wiosłować jednocześnie, ale pokażę Wam, nie wiem czy widać w wodzie, troszeczkę widać, tutaj są, tu jest roślinność, bardzo dużo jest tego pod wodą, na wierzchu jest trochę. A pokażę Wam, jak sonda to wszystko yy, pokazuje. Yy, tradycyjny widok mam ustawiony na pięćdziesiąt pięć czułość. I, a Clearview już nie pamiętam, chyba tam jest automatyczne. Także yy, w tej chwili tak to pokazuję. Tu jest tutaj, tutaj na Clearview widać fajnie lina, linia dna, a to wszystko, cały ten zarys, ta mgła, to nie jest ryba, tylko to jest, to jest właśnie Yy, tutaj ta trzcina, która jeszcze tak dobrze nie wyrosła. Ale pokażę Wam bardzo jedną ciekawą yy, rzecz. Wchodząc w menu, wybierając menu sonar tradycyjny, bierzemy ustawienia sonaru, wygląd i tu jest coś takiego jak symbole ryb. Zaznaczmy sobie tutaj ten symbolik i zaraz zobaczycie, i teraz mam zaznaczone symbole ryb, żeby pokazywała mi sonda. Zaraz zobaczycie, jak będzie pokazywało roślinność. W tym momencie ta roślinność tutaj na tym menu tradycyjnym już nie jest jako mgła, tylko można oddzielić tutaj linię dna, taka jak jest tutaj na Clearview, i ta roślinność jest doskonale widoczna. Przypominam, to jest ustawienie na pięćdziesiąt pięć procent. I doskonale widać, gdzie ta roślinność się znajduje. Także yy, ustawień, nie ma ustawień takich, które by pasowały do każdego akwenu, do każdej, yy, yy, do każdego rodzaju tutaj dna i to wszystko. Pokażę, mało tego, pokażę Wam jeszcze coś. Yy, zmieniając tutaj ten yy, wygląd i symbol ryb, biorąc tutaj symbol ryb i, i określenie głębokości, zaraz zobaczycie, jak gwałtownie obraz się zmieni. On też już jest, że ta roślinność stoi, ale już jest w takich lekkich mgiełkach. To już nie jest takie nie wiadomo jak yy, widoczne. Dobra, zrobimy tak. Ja tu troszeczkę odpłynę i zaraz z, znowu nagram. O, tutaj się oddalam z tego miejsca, co tam stałem. Widać, widać gdzie stałem. Oddalam się z tego miejsca i tu cały czas mi pokazuje roślinność. Na Clearview jest dosyć fajnie widoczne, natomiast na tym tradycyjnym, zobaczcie, tutaj ziele mam praktycznie przy samym pontonie.
I na tym menu tradycyjnym tego nie widać. Ale zmienimy, tak jak powiedziałem, tutaj na tradycyjny. Ustawimy yy, wygląd, symbole ryb, ale weźmiemy tutaj. Jak widzicie, mam wzmocnienie pięćdziesiąt pięć. I teraz zobaczcie, jak to będzie pokazywało. Całkiem inaczej to, to wszystko jest, to wszystko stoi, ale to już nie jest tak, tak, jak, tak widoczne, jak powinno być. A teraz Wam pokażę, jak te y, symbole ryb wyłączymy. I jak będzie się zachowywała echosonda, jak ona będzie pokazywała. To są zarysy, to są zarysy jakiegoś tam, jakiegoś zielska, jakiegoś czegoś, tylko to tak naprawdę, no nie, no tutaj akurat, o, tutaj akurat nie ma takiej dużej głębokości, bo tu jest jeden przecinek cztery metra głębokości pokazuje, wiązka sonaru pokazuje, że strzela na, na średnicę metrową tutaj, no także tu, o, tutaj jest fajnie, fajnie, to ziele tutaj jest naprawdę fajnie widoczne. Z tym, że powiem Wam jedno, do tej zatoczki, co tutaj wpłynąłem, to jest taka mała zatoczka. Tutaj w tej chwili to jest tylko trzcinę tam widać, ale yy, w środku lata, w środku lata to tutaj nie ma wolnego miejsca. Praktycznie tu jest pełna cała zatoczka w grążelach. A w tej chwili pokazuje to tak, że dno jest takie w miarę czystawe. Jest tutaj taki lekki namułek, to nie jest linia prosta, tylko taki jakby namułek, no bo tu jest mięciutko, mięciutko, naprawdę tu jest mięciutko. W tej chwili ta cała roślinność jest na dnie. Jeszcze, jeszcze nie wyszła ona do góry, ale tutaj już widać, o tutaj już widać i to już jest, to już jest taka większa roślinność. To nie są ryby, to nie są ryby, to jest roślinność, to jest, to jest prawdopodobnie tutaj już, już wychodzi do góry, że tak powiem, całe te kapeliny, cała, cała ta, ta, ta grążele. Z tym, że tak jak mówię, tutaj trzeba pływać, z echosondą trzeba pływać, trzeba zobaczyć jak, w jakim miejscu, co ona pokaże i uczyć się jej, yy, przestawiając yy, ustawienia, wszystko. A pokażę Wam jeszcze coś. Zmieniając wzmocnienie, yy, zrobimy troszeczkę większe. O, powiedzmy na sześćdziesiąt pięć.
I, i tak ona pokazuje. Ona tutaj też pokaże tą roślinność. To nie jest nie wiadomo e, jaka, jaka, jaka taka widoczność czy coś takiego. Teraz z powrotem tutaj wpływam e, w te trzcinki, co byłem na samym początku. Na sześćdziesiąt sześć ustawienia. Tak to pokazuje. Jestem pewien, jestem przekonany, że tutaj nie ma ryb. Być może coś tam stoi na dnie, albo, albo jakaś płotka, ale, ale tu jest, no, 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 no to, to te, te zarysy takie, co tutaj były, te pojedyncze, to na pewno nie są ryby. To na pewno nie są ryby. No dobra, tak to wygląda. Może jeszcze nagram za chwilę, jak wpłynę w jakąś ławicę czy coś takiego. To, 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 to też wam pokażę. Tutaj bardzo fajnie widać, jak stoją na Clearview. Jak te właśnie pojedyncze trzciny stoją. I bardzo fajnie to jest widoczne. To właśnie te pojedyncze takie trzy, cztery pałąki tej trzciny wyschniętej, takie one są pokryte takim mchem, takim, takim, takim naroślą taką podwodną. I, no i tak to, tak to jest właśnie pokazane. No. Jestem całkiem z innej strony. Przełączyłem tutaj na widok Clearview. Nie wiem, czy to tak widać. Niby to się okazuje, niby to pokazuje, że tutaj jest yy, ławica czy coś takiego. Ja nie wiem, nie wiem. Być może i jest, ale wiem, że tu w tym miejscu są takie pojedyncze ziele, jest takie pojedyncze ziele i ono sięga nawet dwóch, trzech metrów. Bo ja tu kiedyś pływałem z kamerą podwodną. O, i właśnie, i takie przekłamanie może być. Tutaj pokazuje, że niby to mogą być ryby czy coś takiego. Jednak na tej drugiej, jak już wzię, wziąłem tradycyjny, ja zaznaczyłem sobie tutaj jeszcze z ikonkami, żeby ryby pokazywało, to już pokazuje. Tyle, że ja tutaj mam na czułość, yy, yy, czułość tutaj mam zmniejszoną, yy, wzmocnienie pięćdziesiąt pięć. Im to jeszcze zmniejszymy, to tym mniej tego będzie. Możemy to zwiększyć na sześćdziesiąt trzy, ok. No właśnie, no, no to nie widać, to nie jest nagrywanie takie w słońcu, w wietrze, to wszystko to pięć, sześć, już odpływamy tam stamtąd. No nie mogę znaleźć, nie mogę znaleźć, pływałem tutaj i nie mogę znaleźć ławicy ryby, może jeszcze mi się uda, jak nie, no to, no to niestety nie nagram wam, nie pokażę.
I w końcu natrafiłem na jakąś ławicę. Niedużą, ale jest coś. Jest coś. Jest głębokość osiem metrów. Eee, no głębokość jest osiem metrów, a ona idzie tak od dwóch do sześciu, czyli, czyli no jest dosyć duża, jest dosyć duża. Ja tutaj spróbuję coś połowić, nie wiem, później najwyżej. Jakbym złapał coś, to wrzucę jakieś zdjęcie. Albo coś takiego, zobaczymy. Zobaczymy, jak to wejdzie. No, no, no jest. No ławice widać fajnie, ustawienia są takie jak były. Także wyłączyłem tylko identyfikację ryb, żeby mi nie pokazywało. Także może troszeczkę połowię. Okej, dobra. Powodzenia dla wszystkich i na razie trzymajcie się.